Cześć, witam Was w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj akurat chcę Wam pokazać taką giętarkę do prętów. On gnie ona aż do czternastki, F I czternaście. Kupiona została na Allegro za sto złotych. Tak się prezentuje. Jest fajnie wykonana. Lecz na razie porządnie. Stół giętarki zrobiłem z palet. I tak, co tu w niej mamy w tej giętarce? Tutaj mamy rowek, tak? Gdzie wsadzimy pręt maksymalnie chyba ósemkę. Jeśli chcemy wsadzić dwunastkę, to ściągamy. Wsadzamy tutaj. Tak, i gniemy wtedy dwunastkę, czternastkę maksymalnie. Trzeba oczywiście jakąś przeciwwagę dłuższą dać, dłuższy pręt, tak żeby się nam to wygięło. Tak, a jak nie, no to zakładamy to. To jest. Tutaj mamy takie fajne ograniczniki dwa. Czyli jak coś robimy seryjnie, ustawiamy po kolei na jeden wymiar, na drugi i sobie robimy tak. Jeden wymiar tu, później podnosimy, drugi i robimy tak. Tak samo tu kąt dziewięćdziesiąt stopni można ustawić, można większy, mniejszy. To jak potrzebuję. Zaraz zobaczycie, jak się gnie.